W posiadaniu inwestorów. Proszę Państwa, Enel-Med jest spółką notowaną na giełdzie od czerwca 2011 roku. W tym miejscu żeśmy właśnie debiutowali. No i mamy swoją krótką historię, myślę, że pozytywną. Ja może pokrótce przypomnę i przedstawię Enel-Med, czym się zajmujemy. Jesteśmy spółką medyczną, to sama nazwa jakby na to wskazuje. No i zacznę od hasła, że zdrowie jest najważniejsze. Proszę Państwa, spółka w tej chwili, w tym roku obchodzi 20-lecie swojego istnienia. Zaczynaliśmy od kliniki stomatologicznej na warszawskim Zaciszu, od zresztą bardzo dużej inwestycji w tamtym czasie, bo to był specjalny wybudowany obiekt dla celów kliniki stomatologicznej o powierzchni około 2000 metrów, gdzie rozpoczynaliśmy z 10 gabinetami stomatologicznymi, z dużą pracownią protetyczną i właściwie przez wiele lat Enel-Med był kojarzony ze stomatologią. Po kilku latach doszliśmy do wniosku, że skoro odnosimy sukcesy w stomatologii, to warto naszym pacjentom zapewnić szerszy udział w opiece medycznej i stąd też kolejno zaczęliśmy też tworzyć nowe specjalności, nowe działy. No i przejdę do dnia dzisiejszego, bo to jest może rzeczą najważniejszą. Zajmujemy się kompleksową obsługą pacjentów, a więc praktycznie od konsultacji lekarskich poprzez diagnostykę obrazową, hospitalizację, aż po rehabilitację. Oczywiście stomatologia nadal jest bardzo ważnym elementem naszej aktywności, ale ona już w tej chwili w naszej całej aktywności zajmuje zaledwie 7% sprzedaży. Niemniej jednak za chwilę do tego przejdziemy, jeszcze do tej stomatologii, na ten temat też parę słów powiem. Aktualny, proszę Państwa, potencjał Enel-Medu to jest 17 wieloprofilowych przychodni, 5 przychodni zakładowych, 10 placówek diagnostyki obrazowej wyposażonych w tomografy, w rezonanse magnetyczne, a więc tej bardzo ciężkiej diagnostyki. Dwa szpitale w Warszawie, jeden z nich jest zrealizowany przy udziale właśnie środków giełdowych. Posiadamy 1100 placówek podwykonawczych. Aktualnie zatrudniamy już około 2000 pracowników, około 1000 lekarzy, około 500 osób personelu średniego, czyli pielęgniarek i techników, no i oczywiście personel administracyjny, który przy tak rozległej działalności jest niezbędny.
Jesteśmy w 6 miastach Polski, jeżeli chodzi o przychodnie, natomiast również posiadamy tę sieć diagnostyki obrazowej, która jest rozrzucona w wielu miastach Polski. Działamy, proszę Państwa, zasadniczo w 5 obszarach. Podstawową naszą działalnością to są abonamenty medyczne. Abonamenty medyczne jest to forma quasi ubezpieczenia, która rozwinęła się około 10 lat temu, wypełniając pustkę braku ubezpieczeń zdrowotnych. Z tej formy korzystają firmy, które kupują dla swoich pracowników nie tylko opiekę w zakresie medycyny pracy, ale z bardzo dużym często upgrade'em. To oczywiście zależy od kondycji finansowej firmy. Ten upgrade jest, czyli ten koszyk usług poza obowiązkową medycyną pracy jest bardzo różny, ale najczęściej firmy doceniają tę jakość i często po doświadczeniach roku czy dwóch tę opiekę rozszerzają. Bierze się to, jak Państwo wiecie, z trudności dostępu do publicznej służby zdrowia. Stąd też pracodawca jako bonus bardzo często tę opiekę medyczną stawia na pierwszym miejscu. To jest 57% naszej aktywności, a więc tak naprawdę większość naszych usług sprzedawana jest w tym kanale sprzedaży. Jeżeli chodzi o usługi komercyjne, to jest 15% przychodów. To są typowe usługi konsultacyjne, jak również diagnostyki obrazowej, jak również i usługi szpitalne. Szpital to jest 5% naszej aktywności. Tutaj mamy kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, jak również duży udział jest pacjentów komercyjnych, właściwie on stale rośnie. Kolejną aktywnością, o której wspominałem, jest to stomatologia, jest to 7% naszej działalności i diagnostyka obrazowa, która stanowi 16% naszych przychodów. Tak jak wspominałem też wcześniej, diagnostyka obrazowa to bardzo zaawansowane badania w zakresie tomografii, rezonansu magnetycznego. Tu wykonujemy cały szereg bardzo nowoczesnych badań wirtualnych serca, na przykład koronografię wirtualną, prawda, która w tej chwili wypiera te tradycyjne metody inwazyjne. Jesteśmy w stanie przy pomocy wielorzędowego tomografu określić na przykład uwapnienie naczyń wieńcowych bez konieczności interwencji, gdzie pokazujemy w bardzo prosty sposób prawdopodobieństwo wystąpienia zawału.
Nasze centra medyczne rozrzucone są w miejscach bardzo prestiżowych. Myśmy od początku starali się, żeby kwestia kojarzenia pacjenta z ośrodkiem medycznym była nieco łagodniejsza. Stąd też sytuowaliśmy nasze przychodnie w centrach handlowych. Na początku spotkałem się trochę z dziwnym przyjęciem, ale myślę, że 99,9% pacjentów jest z takiego rozwiązania bardzo zadowolone. Z tego względu, że po pierwsze, nie ma tu skojarzenia z takim typowym ośrodkiem medycznym, miejsca parkingowe pod dostatkiem, miejsce znane w mieście, a więc trafienie tam nie stanowi żadnego problemu. Stąd też mówię, kolejna nasza inwestycja, o której będę pewnie jeszcze mówił na końcu, też będzie właśnie sytuowana w Warszawie w centrum handlowym. Jak Państwo widzicie, to są wszystko miejsca bardzo prestiżowe. Łódzka Manufaktura, wrocławskie Arkady, poznański Kupiec, czy też krakowska Galeria. No, na pierwszym miejscu po lewej stronie to nasz szpital, który Państwo będziecie mieli okazję dzisiaj zobaczyć. Wyniki finansowe spółki. Państwa, pokazujemy tutaj jakby dynamikę sprzedaży. Ta dynamika w dalszym ciągu jest dynamiką wysoką. No, pomiędzy rokiem 2011 i 2012 to było 9,5%. Tu pomiędzy 12 i 13 mamy już forecast w postaci 10%. Ta dynamika jest zdecydowanie większa niż pokazywana przez niezależną placówkę PMR, która określa średnio wzrost na rynku medycznym na poziomie 5%. To oczywiście związane jest z naszymi możliwościami sprzedażowymi, ale nie tylko. My po prostu mamy tę infrastrukturę tak rozbudowaną i przygotowaną, że ta dynamika sprzedaży cały czas może być wysoka. Jednocześnie staramy się ze względu na jakość obsługi zawsze wyprzedzać budowę infrastruktury w stosunku do sprzedaży, tak żeby nie było problemów na przykład z dostępnością do lekarza czy z dostępnością do badań. Stąd też rzeczą ważną jest, żeby ten balans pomiędzy tempem inwestycji a tempem sprzedaży był zachowany, co nie do końca może nam się udało w roku 2011 i 2012, gdzie zainwestowaliśmy właśnie w budowę szpitala, budowę 3 centrów diagnostyki, budowę przychodni w Gdańsku ponad 60 milionów złotych, z czego 35 pochodziło ze środków giełdowych. Tu był bardzo szybki przyrost tej infrastruktury, a więc zapełnienie tej infrastruktury niestety również związane jest z pewnym okresem czasu.
Chcieliśmy, że tak powiem, patrząc na rozwijający się rynek medyczny, też zdążyć, a może nawet trochę wyprzedzić budowę tej infrastruktury. Stąd też rok 2012 nie był rokiem sukcesów finansowych, natomiast był to rok właśnie szybkiego przyrostu inwestycji i naszego potencjału. <clears throat> Jeżeli chodzi o poszczególne dynamiki, no to one tutaj pokazują, średnia jest 10%, natomiast w stosunku do bardzo różnych naszych specjalności te dynamiki były bądź szybsze, bądź wolniejsze. I o ile w diagnostyce na przykład mieliśmy 12%, to już stomatologia niestety miała zaledwie 2 czy 3%, ale w stosunku i tak do rynku, który rynek stomatologiczny w roku 2012 bardzo mocno spadł i obrazem tego właściwie był ostatni kongres stomatologiczny w Poznaniu, gdzie praktycznie wystąpiło połowa wystawców, gdzie dostawcy z kolei materiałów stomatologicznych 2012 określali rokiem spadku sprzedaży w granicach 25-30%, co świadczy, że tak powiem, o tym rynku stomatologicznym. No ale jest to rynek, gdzie w zakresie tych wysokich technologii, czyli protetyki i implantów, to są rzeczy, które można w czasie odłożyć, a więc być może, że tu odcisnął swoje piętno już kryzys właśnie na stomatologii. Nam udaje się sprzedawać i poprawiać ten wynik z tego powodu, że w ramach abonamentu 42% sprzedaży stomatologii jest sprzedawana w ramach naszych abonamentów, a więc przyrost naszych pacjentów automatycznie powoduje przyrost również sprzedaży stomatologii. Zresztą abonamenty działają w ogóle świetnie na wszystkie segmenty pozakoszykowe również, dlatego że mówię, my mamy o wiele więcej naszych możliwości terapeutycznych niż zawarte jest często w abonamencie. A więc pacjent abonamentowy staje się jakby bardzo często automatycznie pacjentem na specjalności pozakoszykowe, czyli na specjalności komercyjne, plus oczywiście jego rodzina. A więc jest to tak naprawdę świetny marketingowo sposób na powiększanie grupy pacjentów. No i tutaj są wyniki finansowe, które nie należą do rewelacyjnych. Pokazuję Państwu zysk netto, który jest zyskiem ujemnym jeszcze za pierwsze półrocze 2013. W stosunku do pierwszego półrocza 2012 roku oczywiście jest to bardzo duży postęp. Prognozujemy, że na koniec roku już wychodzimy ponad zero.
Może nie mamy jeszcze bardzo precyzyjnych w tej chwili danych, ale jest to już po obserwacji kolejnych miesięcy po pierwszym półroczu wyraźny sygnał, że idziemy w dobrą stronę. A więc to, co żeśmy zapowiadali, zapełnianie tej infrastruktury, którą żeśmy wybudowali w roku 2011 i 2012, powoduje to, że tutaj dochodzą tylko koszty zmienne. Koszty stałe i tak ponosimy, prawda? Bo ta infrastruktura jest i te koszty stałe. A więc każdy miesiąc właściwie przynosi poprawę. Rok 2014 powinien być rokiem już pełnych sukcesów. Tu Państwo kolejne wzrosty, ale one, mówię, są bardzo wysokie w niektórych dziedzinach, szczególnie jeżeli chodzi o szpital, dlatego że w szpitalu mamy relatywnie niewielki kontrakt z NFZ-em, stąd też akcenty żeśmy położyli na procedury komercyjne. Zresztą mając tak ogromną ilość pacjentów i ilość konsultacji w ciągu miesiąca, my jesteśmy w stanie z własnego zasobu wygenerować wielu pacjentów na procedury szpitalne. I to w tej chwili właśnie robimy. Przyznam szczerze, że do niedawna, kiedy ten kontrakt był nieco wyższy, nie mieliśmy tego drugiego szpitala, żeśmy aż tak bardzo nie przykładali wagi do tego, żeby pozyskać właśnie tego klienta wewnętrznego. To są, proszę Państwa, również pozyskane firmy, te większe firmy na usługi abonamentowe. LG Electronics we Wrocławiu, olbrzymia spółka licząca około 2000 osób. To jest sieć Ruch, spółki z grupy PGE, również pracownicy Narodowego Banku Polskiego. Z Narodowym Bankiem Polskim żeśmy przedłużyli umowę na kolejne lata. Tak jak stwierdził to jeden z naszych współpracowników, my leczymy pracowników NBP-u, oni leczą polskie finanse. Nie wiem, komu lepiej to wyjdzie. Również Uniqa, Towarzystwo Ubezpieczeń. To są jakby te największe oczywiście spółki, które żeśmy pozyskali w tym pierwszym pół roku do opieki abonamentowej. To również kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, bo ten kontrakt obejmuje badania tomografii komputerowej i rezonansu magnetycznego, jak również hospitalizację zarówno w jednym, jak i w drugim szpitalu.
Proszę Państwa, Enel-Med podejmuje różne akcje medyczne. Są to akcje profilaktyczne, szczepienia ochronne. Jednym z takich sztandarowych naszych programów profilaktycznych jest program 24 godziny dla zdrowia. Wiem, że dostaliście Państwo również zaproszenia na ten program, więc ja pozwolę sobie krótko go też omówić. Program 24 godziny dla zdrowia jest to kompleksowa ocena stanu zdrowia w ciągu jednego dnia. Ten program, proszę Państwa, rozpoczęliśmy już ponad 10 lat temu. Ja jestem jednym z pierwszych pacjentów, pacjentem testowym tego programu. Polega on na tym, że pacjent najpierw umawia się z lekarzem internistą, gdzie przeprowadzany jest bardzo szczegółowy wywiad, łącznie z wywiadem rodzinnym, i lekarz ustala ścieżkę zdrowia, czyli ścieżkę badań. I oczywiście ta ścieżka jest ścieżką z góry ustaloną, natomiast jeżeli w wywiadzie okazuje się, że pacjent ma jakieś dolegliwości, ta ścieżka jest też uzupełniana o pewne inne badania. W ciągu jednego dnia, proszę Państwa, przechodzi się cały szereg badań diagnostycznych, od tych najprostszych, analitycznych, aż po bardzo skomplikowane właśnie te badania wirtualne serca, badania rezonansem magnetycznym, najczęściej układu kostnego. Tu są badania USG całego ciała, badania wysiłkowe, a więc w skład tej ścieżki wchodzi cały szereg specjalistów, począwszy właśnie od internisty, poprzez kardiologa, ortopedę, no, u pani oczywiście ginekolog i cały szereg innych specjalistów. Także na koniec dnia lekarz internista od wszystkich specjalistów zbiera informacje, jak również informacje ze wszystkich przeprowadzonych badań i na koniec dnia ustala z pacjentem ścieżkę dalszego postępowania. Okej, fajnie jest, jak prawda, nic się nie dzieje i wtedy pacjent wychodzi naprawdę szczęśliwy. I takich szczęśliwych pacjentów mamy bardzo dużo. Natomiast zdarza się jednak, że wykrywa się bardzo wcześnie schorzenia, które na etapie właśnie tego wczesnego wykrycia można skutecznie leczyć. Zdarza się niestety, że schorzenia są również bardzo zaawansowane. Takich przypadków nie ma dużo, ale one też niestety są. Dlatego ten program uważamy za taki, powiedzmy, analogię do przeglądu samochodu. Wszyscy dbamy o swoje pojazdy, prawda, regularnie chodzimy na przeglądy, tam jak już ten wybije komputer bądź ta ilość kilometrów mija, natomiast gorzej jest z naszym własnym zdrowiem. Koszt tak naprawdę tego przeglądu jest porównywalny do kosztu przeglądu samochodu, więc pozostawiam Państwu do wyboru, prawda, co jest ważniejsze. Ja wiem co.
Jeżeli chodzi o plany na kolejne miesiące, to tak jak żeśmy już komunikowali, zastanawiamy się nad relokacją pewnych zasobów naszych, jeżeli chodzi o diagnostykę obrazową. My mamy tę sieć Centrum Diagnostyki rozrzuconą po całej Polsce. No i doszliśmy do wniosku, że właściwie ona nie stanowi takiej synergii z naszą korową działalnością. Stąd też zastanawiamy się nad wydzieleniem jakby części tych centrów diagnostycznych po to, żeby bądź znaleźć inwestora finansowego, bądź tę część sprzedać i zainwestować te pieniądze w tę działalność właśnie podstawową, czyli w działalność związaną z przychodniami, ze stomatologią. NFZ dosyć jasno komunikował, że kontrakty będzie zawierał z firmami, które mają właśnie to kompleksowe leczenie. Ja to nazywałem ciągiem technologicznym, może z racji mojego technicznego wykształcenia. Ale chodzi o to, żeby po prostu pacjent właśnie od konsultacji poprzez diagnostykę, hospitalizację i rehabilitację miał szansę leczyć się pod jednym dachem. My to realizujemy już od pewnego czasu. Chcemy tę możliwość jeszcze bardziej rozwinąć, stąd też być może, że te centra nasze, które są powiedzmy tam w Mielcu, w Koninie czy Lublinie, no mówię, one nie mają bezpośredniego przełożenia właśnie na to leczenie pacjentów, bo tam naszych przychodni po prostu nie mamy. Stąd też taka idea powstała i być może będziemy ją realizowali na przełomie roku. Oczywiście chcemy w dalszym ciągu utrzymać, a nawet zwiększyć tę dynamikę sprzedaży. Jeżeli chodzi o rankingi, to Enel-Med w rankingach jakościowych w stosunku do firm medycznych jest na pierwszym miejscu. A w związku z tym też zastanawiamy się, jak tę dobrą opinię jeszcze bardziej można było upowszechnić i tę dynamikę sprzedaży jeszcze zwiększyć. Stąd też rok 2013 będzie, czy to drugie półrocze jest okresem dalszego dynamicznego rozwoju. I oczywiście to chodzi o sprzedaż we wszystkich też tych naszych dziedzinach czy kierunkach rozwoju. Tutaj bardzo mocno też żeśmy w roku 2012 zoptymalizowali koszty, zarówno w zakresie dostawców sprzętu, dostawców materiałów, dostawców mediów. Tam były przeglądy wszystkich dostawców, także udało nam się też w wielu miejscach Zmniejszyć koszty. No i ten wynik finansowy, który mam nadzieję na koniec roku będzie bardzo pozytywny, jest również elementem tej restrukturyzacji. Kolejny, mówię, plan na kolejne miesiące to prace już związane z wyposażaniem nowej przychodni w Promenadzie w Warszawie. To jest bardzo duża przychodnia też, która będzie miała właściwie wszystkie funkcje konsultacyjne, diagnostyczne i rehabilitację. Mamy zamiar również ogłosić tą strategię spółki w czwartym kwartale. Ona w ogólnym zarysie została przedstawiona. Jeżeli zrealizują się nam nasze plany dotyczące sprzedaży fragmentu diagnostyki obrazowej, to myślę, że rok 2014 będzie rokiem właśnie i akwizycji spółek przychodnianych i stomatologii, jak również myślę, że będziemy mieli szansę wybudować przychodnie specjalistyczne, szczególnie jeżeli chodzi o ten rynek warszawski i parę miast, w których nie ma jeszcze naszych przychodni. W związku z tym, że mamy właśnie ogólnopolską opiekę medyczną, bo przecież firmy sieciowe są we wszystkich miastach prawie dużych polskich, tu korzystamy z 1100 podwykonawców. Natomiast w momencie, kiedy jest dostateczna ilość już naszych pacjentów w tych miastach, tam decydujemy się na otwieranie swojej własnej przychodni. To prawdopodobnie będzie dotyczyło w najbliższym czasie Katowic. Jeżeli chodzi o strukturę własności, no to macie Państwo tutaj na slajdzie. Właściwie tego free floatu jest tak naprawdę niewiele, bo poza rodziną jest głównymi udziałowcami to jest Generali i PZU, a więc tak naprawdę tego free floatu jest w granicach 16%. Tu Państwu pokazujemy wykres notowań Enel-Medu. Był taki czas, że te notowania spadły w granicach 3,50 zł. Teraz kształtują się na poziomie 6,30, 6,60, a więc jesteśmy zdecydowanie powyżej ceny emisyjnej i odnosząc to do WIG-u, no, widać z tego, że jesteśmy również z tą krzywą, która zupełnie nieźle wygląda.
Mam nadzieję, że ta perspektywa utrzyma się nadal. Nic nie wskazuje na to, żeby kondycja Enel-Medu była gorsza. Świadomie żeśmy wstrzymali inwestycje po to, żeby teraz właśnie, mówię, rozwijać, zapełniać ten potencjał, a więc poprawiać wyniki sukcesywnie. No, tutaj nasz zarząd, prawda, prezentuje jeszcze i to chyba byłoby na tyle. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.